Czy zdarza Ci się czasami myśleć o niebie? Czy całe Twoje życie jest skupione tylko tutaj, na tym, co ziemskie? Niebo. Jakaś inna perspektywa. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje. Czy myślisz czasami o niebie? Czy w Twoim życiu perspektywa jest aż taka odległa, tak daleka? Michał, powiesz mi, ale przecież trzeba chodzić nogami po ziemi, trzeba twardo stąpać po ziemi. Realia życia nas do tego zmuszają. Czasami tak, ja chcę być osobą, która twardo stąpa po ziemi, ale sercem i głową jest nie tyle w chmurach, co właśnie w niebie. Dlaczego? Dlatego, że Biblia nas do tego zachęca. Biblia zachęca nas, żebyśmy szukali tego, co w górze. List do Kolosan ma takie piękne stwierdzenie. Jeśli więc razem z Chrystusem powstaliście z martwych, to szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus, siedzący po prawicy Boga. Dążcie do tego, co w górze, a nie na ziemi. Umarliście bowiem i wasze życie jest ukryte z Chrystusem w Bogu. Gdy się ukaże Chrystus, nasze życie, wtedy i wy razem z Nim ukażecie się w chwale. Bardzo lubię ten werset. On paradoksalnie napędza mnie do tego, żeby żyć tutaj na ziemi pełnią życia. Nie traktuję go jako sposobu na ucieczkę, jakiejś takiej myśli eskapistycznej, żeby wyautować się stąd, negować okoliczności. Nie, nie, nie. Chrześcijaństwo to cała prawda całą dobę. Dlaczego? Bo Jezus jest prawdą. Jezus jest prawdą i On nie boi się faktów, nie boi się okoliczności, nie boi się tego, co się dzieje. I tak samo chce, żebyśmy my funkcjonowali, nie bojąc się rzeczywistości, nie bojąc się zetknięcia z okolicznościami, z tym, co dookoła nas. Dlaczego? Dlatego, że On chce być w tym wszystkim obecny. No ale ta myśl o niebie jest o tyle ciekawa, że rozszerza naszą perspektywę. I kiedy zaczynasz czytać Biblię, kiedy odkrywasz różne wersety, to w jednej z ksiąg mądrościowych znajdujesz takie stwierdzenie, że Bóg włożył wieczność w serce człowieka. Bardzo lubię ten fragment i przeżywam go nie tylko w trakcie wakacji, ale w ogóle, gdy mamy okazję wyrwać się za miasto albo nawet wyjść gdzieś tutaj z domu i popatrzeć sobie w niebo, w chmury, zobaczyć jakąś przestrzeń, która gdzieś dotyka w moim sercu tego, co wieczne. Dlatego, że my jesteśmy stworzeni do wieczności i dlatego czasami człowiek widzi, że męczy go, męczy go cywilizacja, męczy go tłok, męczy go technologia. Potrzebujemy tego wszystkiego, ale Bóg włożył wieczność w nasze serca. Dlatego ta myśl o niebie, myśl o przyszłości jest taką myślą konieczną.
konieczną. Biblia nas do tego zachęca, bo wtedy nasze życie jest w prawidłowy sposób ułożone. Czytamy w piśmie, że jesteśmy pielgrzymami, jesteśmy gośćmi na tej ziemi. To nie jest koniec. Tych kilkadziesiąt, czy jak będziesz bił rekordy japońskie, czy ludzi z tych innych długowiecznych narodów, będziesz żył 115, 116, 120 lat. Ja celuję w 120. W tym roku skończyłem 40, więc 1/3 życia za mną. Dopingujcie mi, ja dopinguję wam. Ale nawet jeżeli byśmy przeżyli tutaj 120, to cóż to jest wobec wieczności? I to jest takie piękne, że dla mnie myśl o niebie, o tym życiu pozagrobowym, tak? To znaczy tym, co się będzie działo po śmierci, mobilizuje mnie, na to przyjdzie kiedyś czas, ale ja na razie chcę jak najlepiej przeżyć życie tutaj na ziemi, poznając Boga, służąc Mu jak największej liczbie osób, dając świadectwo o Bożej miłości, przebaczeniu. Po co? Po to, żeby jak największa paczka znalazła się w niebie. Żebyśmy potem w jak największym gronie mieli frajdę przeżywania w wieczności, już w okolicznościach, gdzie nie będzie zła, nie będzie śmierci, nie będzie grzechu, nie będzie tego wszystkiego, co z grzechem się wiąże. Jest inny fragment, który mam wypisany na okładce mojej Biblii. Pewnie już kilka razy wam go czytałem. Chodzi o fragment z Ewangelii Jana 17:3. On też wiąże się z niebem. On wiąże się z życiem wiecznym. Jakie masz w ogóle skojarzenie, jeżeli chodzi o życie wieczne? Ja kiedyś myślałem sobie, że życie wieczne to jest taki obrazek, że ja siedzę na chmurze, w jakiejś takiej złotej czapce, złotej koronie z harfą i plumkam przez miliony lat, co może być dosyć monotonne i nudne. Ale <laughs> na szczęście Pan Bóg jest miłosierny. Nie będziecie musieli słuchać mojej gry na harfie, a ja waszej. Chyba. To jest życie wieczne, mówi Ewangelia Jana, aby znali Ciebie. Aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Wow! Czyli życie wieczne to jest znajomość, to jest więź, to jest relacja, to jest poznanie. Biblia jest cudna, jeżeli chodzi o poznawanie. Jesteśmy stworzeni do relacji z Bogiem. Od samego początku Adam i Ewa są takim przykładem. W oryginale czytamy, że Adam poznał Ewę i tak ją poznał, że ona poczęła. Więc z tej bliskości, z tej intymnej relacji rodzi się życie. I podobnie jest w relacji z Bogiem. Jeżeli poznajesz Boga, to w tobie jest coraz więcej życia, życia duchowego, które przekazujesz innym, którym obdarowujesz innych. Więc mówimy dzisiaj o tym, żeby myśleć o niebie, żeby sięgać myślami poza to, co dzieje się na ziemi, poza ważne wydarzenia polityczne, społeczne, gospodarcze, sportowe, rodzinne, relacyjne, jakąkolwiek sferę życia wybierzesz. Mieć życie wieczne to znać. Znać jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Zastanów się, czy w Twoim życiu ten proces pogłębia się? Czy dzisiaj możesz powiedzieć, że znasz Boga? Co to znaczy znać Boga? No jeżeli znasz osobę, to nie tylko wiesz, jak się nazywa, ale to zależy, jak dobrze ją znasz, bo im lepiej kogoś znasz, to wiesz, co ta osoba lubi, czego nie lubi. Czasami rozumiecie się bez słów i ty wystarczy, że spojrzysz na nią i już wiesz, aha, jest w takim nastroju, aha, zaraz wydarzy się to i to. Pan Bóg jest spragniony tego, żebyśmy my Go poznawali i On chce nas poznawać. Bóg tęskni za relacją z Tobą. Bóg tęskni za tym, żeby ta relacja szła głębiej. Dlaczego? Dlatego, że On jest Bogiem relacji. Bóg w Trójcy, trzy osoby boskie, Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Tam jest doskonały przepływ miłości, ale jest też harmonia tych relacji, wzajemnego bycia, jakiegoś przepływu życia między Ojcem i Synem, Ojcem i Duchem, między tymi trzema osobami. I do tego jesteśmy zaproszeni. Z jednej strony bardzo potężne, z drugiej strony bardzo proste, bo Bóg przedstawia to w tej relacji ojciec i dziecko, abyśmy od tego zaczęli takim bardzo z serca płynącym Ojcze Nasz. Duchu Święty, pomóż nam, żeby niebo stawało się dla nas coraz bardziej realne, a przez wiarę w Chrystusa, żebyśmy idąc do nieba jeszcze lepiej przeżywali życie na ziemi. Pomóż nam w tym, Duchu Święty. Niech to będzie taki dobry owoc tego rozważania. Tyle na dziś. Frajda życia z Bogiem. Słowo daję. Do zobaczenia przy kolejnej okazji.